Dzięki dla gości i dla stoczniowców, że ciągle trwamy.
Całość. Pomodlimy się teraz. Jedną dziesiątkę
Cisza.
Mijają lata, a my
odmówimy.
Proszę księdza
trwamy. Proszę księdza o przewodniczenie w modlitwie.
o ciszę.
Tak. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Tak. Odmówimy sobie, bo dzisiaj jest chwalebnie, no to niebo wzięcie Najświętszej Marii Panny, to czwarta, żeby oni się wszyscy do nieba dostali, bo tam na pewno są. Ale Kościół zawsze się modli. Za tych wszystkich, których, których y, y, zapowiedziałem intencje, za nas wszystkich, ja wam odprawiłem za was wszystkich mszę. Razem z nimi i za Polskę. Tak. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą,
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz im dać Pani,
A światłość wiekuista niechaj im świeci na
Wieczne odpoczywanie racz im dać Pani,
a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać Pani,
A światłość wiekuista niechaj im
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Błogosławiony księże Popiełuszko, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. To teraz zdjęcie sobie zrobimy i idziemy z powrotem.
Jeszcze, jeszcze dwa słowa. Proszę wysłuchać.
Tak, dziewiętnasta, nie dziewiąta.
W imieniu Stowarzyszenia Arka serdecznie dziękuję uczestnikom uroczystości za przybycie.
Proszę bardzo, proszę.
Dziękuję księdzu Stanisławowi Płatkowi i tobie, droga Gertrudo Szumska, nasza poseł czwartej kadencji Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, za podkreślenie swoją obecnością, że dziewiętnaście lat temu żegnaliśmy nieprzejednanych obrońców bezcennego skrawka ziemi naszej ojczyzny, naszej Stoczni Gdańskiej, Bolesława Hutyry, Mariana Moćko i Andrzeja Bugajskiego. Ich dojrzałość polityczna, ich bezheroiczny wysiłek w pokonywaniu bierności organów samorządowych i państwowych, wspierany przez fundatora widniejącej tablicy księdza prałata Henryka Jankowskiego, jak i przez duszpasterza ludzi morza, ojca Proka z Gdyni, muszą być przypomniane, stawiane za wzór. Dziś ze wzruszeniem, z głębokim, z głębi serca Pragnę zawołać, dziękujemy was, wam, przyjaciele. Wstawiajcie się do Boga za nami, abyśmy nie doznali zmęczenia, zniechęcenia w podjętych zobowiązaniach,
Trzy, cztery, pięć.
w obnażaniu ludzkiej podłości, jaka was dotknęła. Nie zapomnimy was, Bolku, Marianie, Andrzeju. Wierzymy, że w domu Ojca znaleźliście ukojenie.
To by trzeba było wziąć tą bordową.
Proszę o uczczenie, uczczenie minutą ciszy. O,
Pamięci.
ten moment. Cześć ich pamięci, po stokroć cześć. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz zapraszam do ogrodu albo do salki, jak będzie nam zimno.
Może w ogrodzie to zrobimy.
Dobra.